Połamała się jednak trochę. To będzie gleba na stówę. Ło, ale idzie. Siemanko widzowie, chcieliście KTM-y, to są. Jest -5 i śniegu jest tam na polach dużo więcej niż tutaj. Także co? Młody na SX, ja na KTM 250, ledwo odpalił w tą pogodę, ale dał radę. Wbijajcie na sklep, widzowie, wyprzedaż jest do minus 90%, także jak coś chcecie jeszcze, to zapraszam. A my co? Lecimy, zostawcie oczywiście łapkę w górę, suba za te KTM-y. Nie ma innej opcji. Hopie i kółeczko! <laughs> Sorry, sorry, skleił mi. <laughs> Dawaj koło. Nie wyhamuję zaraz.
Zamarznięty jest. Mówię, zamarzło. Tu mnie ściągło. Zamarznięty i rzuciło mnie, tu nie wiem jak skręcić. Nie, bo to jest dużo śniegu i on ma ciężko przemielić.
A szybko jechałeś?
No to nie za szybko, to nie było szybko.
<laughs> Ciężko, ciężko się jeździ.
Ale fajnie ty. Nie, ciężko, łatwiej opanować jest.
No łatwo opanować, właśnie widzę jak łatwo to.
Na tej ale tu jest zamrożony, rozumiesz? Ja chciałem skręcić i mnie ściągło po prostu.
A. Ja pierdzielę, ruszyć się nie da.
Co ty wykręciłeś tu? Coś ty zrobił?
Ja powiedziałem, że tam piach.
Co?
Myślałem, że śnieg to jest.
Aha, i władowałeś w to? No, przeszedł. Kładzisz to nawet nie poczuł. Tu ładnie na tej rampie poszedł. Nie wiem, czy się nagrało, wątpię. Patrzcie, tu śniegu. To jest ciężko do zrobienia. To jest ciężkie do zrobienia. Czy na luzie?
Ciężko.
No dawaj.
Słuchaj.
<laughs> Teraz już pewniej.
No. Puść. Puść. No nie, znowu moja rękawiczka.
Weź zrobić to maszyną.
Co że ja zrobił? Jak mi dajecie tylko gaz na biegu? Nie połamała się? <laughs> Pójdzie, pójdzie. <laughs> Za duża siła była użyta. Nie połamała się maszyna?
Nie. Chyba nie.
Chyba wyskoczyło tu. Połamała się jednak trochę.
Serio? I coś zrobił.
To ty żeś wyjeżdżał.
Ja nie chciałem puścić cegła.
Połamałeś bolida, no takie rzeczy. To będzie gleba na stówę. Ale wyjechał. Kurde, spróbuję też. Ło, chłopie, już tu wjechać to jest dość wyczyn.
Stąd to gorzej wygląda, ty.
No, żeś zrobił.
Ale wyjechałem. <laughs> Uuu. Ale wyjechałem. <laughs> O chłopie. Teraz to żeś narobił elegancko. Chłopie, jego trzeba w górę wyciągnąć już teraz, daj gaz. Puść sprzęgło.